Witamy.
Witamy.
Jest środa.
16 czerwca.
Godzina.
Nawet 10:01 w tej chwili.
I jedziemy na ryby na Chutkowice, tak?
Tak.
Jedziemy, czyli Krzysztof jedzie, ja jadę i jedzie Kacper.
Hello. Na dwa kempingi.
I jedziemy chyba, jak będzie wszystko dobrze, to do soboty niby mamy jechać do wieczora, a jak będzie, to się okaże, no.
Karawaning będzie doskonały. Pogoda jest jaka, jaka jest. Pogodynka, pogodynka.
Pochmurno nie jest źle.
Dobra.
I dobra, jak zajedziemy, się rozłożymy, to
To się rozłóż, to będziemy leżeć.
będziemy tam dalej.
Leżeć, leżeć, leżeć.
Oczywiście w skrócie będziemy wam nagrywać, żeby was nie zanudzać. No i co? To wszystko, no. Pozdrawiamy.
Jasne.
Na razie, hej.
Hejo. Właśnie dojechaliśmy na miejsce na Chutkowice. I jest taka sprawa, że zaczynamy powoli się rozkładać.
Chodź tu.
Ten znowu
Oj, to się.
z maczetajlo bawi się. Dokonujemy teraz już wpisów, proszę bardzo.
Chutkowice? Putkowice?
<laughs> Dziadkowice.
Pindowice? Który dzisiaj? Siedzimy. Krzysztof sprawdza, jaka jest głębokość swoją bombą. Jaka jest głębokość? 1,5 metra jest. Ryb nie widać i nie było widać i nie...
1,5 metra, ale bez ryb.
Bez ryb.
Bez.
Czyli na bezrybiu jesteśmy, także nie ma co liczyć, że coś złowimy. Nakarmimy pewnie, kurna, rybki i tyle. Piękna okolica, klimat super, słońce świeci, odpoczywamy. Jak coś będzie, to będziemy się odzywać. U Krzysztofa było branie. Nie wiem, ściąga, nie wiem, czy coś będzie, czy nie. Niestety nie ma. U Krzyśka było branie. I u mnie coś na wędce terejgocze. Ale najpierw to Krzyśka będziemy załatwiać.
A, poszło.
O, było i poszło.
A to malutka, ale to.
U mnie coś o terejgocze.
Taki bez zadziorka, także.
O, zaczynają się brania, ale na razie nie ma ryby. U Krzyśka branie znowu, nie wiem, czy jest ryba, czy nie. O. Coś chyba jest. O, pierwsza ryba dzisiaj. Wyjęta.
Krąpiczek. I cyk do wody.
U Krzysztofa znowu na szczytówkach brymbanie.
A skąd tam? Nieprawda.
Ale delikatne. Cwaniak usadowił się pod tymi już o. No i co? Pobrymbało, pobrymbało, robaczki zjadło i koniec.
I se popłynęło w siną dal.
O, u mnie coś.
No.
Poczekam na większą rybę. Dobra, nie. Coś złapał. Znowu dużo rybę złapał. Łowca. Proszę. O, spadła ci, weź ją wrzuć do wody. Bo powiedzą, że znowu wszystkie ryby z Bugu zjadłeś, kurwa.
Wypięła się biedna. Popłyń sobie.
Dobra, na razie, hej.
Nazywałeś się Abdul Wiśmulacha.
No nie, no to mało Polaków mamy, Kazimierz Wielki.
Kazimierz. Pozdrawiamy wszystkich Kazików.
U Krzysztofa było branie. Znowu nagrywamy, nie wiem, kurde, jest takie słońce, że nic nie widać. Nie wiem nawet, gdzie ty masz to. Coś, o, tak, poszło.
Było, ale odpuściła.
W ogóle.
No i w ogóle i na ogół.
Ja powiedziałem, proszę wziąć zamówienie.
Tak?
No, 2 litry, 2 litry.
Nikt nie dokonywał konsumpcji.
2, 2, 2, 2.
Ja 2 litry, 2 litry wypiłem, aż mi mało szlauwagi nie urwało.
O, ty to ty tak? To ja 7. 7.
Zaraz przyjedzie Mariola i strzeli Krzysztofowi gola. Jak to usłyszy żona Anita, to Krzysztofa w domu nieźle przywita. Na tym zakończę bajanie i się wezmę za łowianie.
3 wędeczki.
Każdy
Trzech łowców.
Sandaczowe i
na jedną.
Trzech łowców.
flaszeczkę wychylone.
No piękna sprawa. Rekreacja to się nazywa.
Pozdrów ze sklepu.
Jadwigę ze sklepu
Jadwiga ze sklepu jest pozdrawiana w tym czasie.
Ale z którego? Z którego sklepu?
Tak.
Ze sklepu kurwa ten, zajączek i bączek.
Ze sklepu kurwa zajął.
To się wytnie, to się wytnie.
No.
Zostawcie zajączka w spokoju.
Ciebie zaraz nakręcę.
O, pocałuj w trąbkę zająca.
O!
A!
What to ci nasz obóz? Obóz Wędkuj i ty. Tym razem powiem tak, pozdrowienia dla chłopaków z Edila.
Ja nie pozdrawiam,
Bo w nich jest wielka siła.
bo nic nie wygrałem.
A ja wygrałem. Piękna sprawa.
Powiedziałem, jak nie.
Także pozdro chłopaki.
Fajnie jest tak posiedzieć, powiem tak. Klimaty te są niesamowite. Dosłownie w jednym czasie, w 7 miejscach rybka plusknęła. Fajno.
Sprawa jest taka, u Krzyśka jest branie.
Podbieramy? Daj to.
Ale co jest, to nie wiem.
Profesjonalnie to zrobili.
Coś tak nawet w miarę tarpało. O, coś większego. No co robisz?
O!
Cofnij się do tyłu, żeby wędka mogła pracować. I powoli. Chyba leszczyk, jak się nie mylę.
Tak.
O, kuźwa, pierwsza ryba większa. Oczywiście, jak zwykle, kuźwa musiał on złapać. Cwaniak, kuźwa.
Krzysztof spryciarz niesamowity.
Bingsmersman, nie, kuźwa, nie będę z nim łowił, pierdziele.
Oj tam, oj tam. Oj tam, oj tam.
Jakie oj tam, jakie oj tam.
Oj tam, oj.
O, ładny leszczyk, ma ze 40 centymetrów pewno.
Proszę odpinać i wypuszczać.
<laughs> To się wytnie, to się wytnie, to się wytnie.
Siambaramba tak zwana.
Piękna sprawa się. Tak w ogóle.
Kiełbasa. Zdrożna.
Kiełbasa z rożna, rożno się samo kręci.
<laughs> O choroba. Chłopcu zanęca. Na suma. Tam ktoś krzyczy, ale my tak nie robimy, bo jesteśmy bardzo kulturalni. <laughs> Czy tam kulturalni.
Kiełbaska się kręci, ogólnie jest godzina, nie wiem, jakaś 21 gdzieś.
Druga.
I powiem tak. Nie wrzucałem jeszcze tego Night Shota, ale powiem tak. Ogólnie
Czego nie wrzucałeś?
<laughs> nocnego trybu, kochany. Powiem tak, te klimaty są niepowtarzalne.
To się wytnie.
Z zespołem Wędkuj Ty. Kiełbaska już dla nas się rysuje. Sylwetka oczywiście w kempingu sobie tam drałuje.
No co? Nagraj go, on znowu za dużo wypił. Znowu śpi.
Aha. Nie no, absolutnie.
O, kiełbasa obrotowa tak zwana.
Powiem tak, nie zazna tego klimatu ktoś, to nie był chociaż jeden raz na nocce na rybach.
A powiedz, czego nie włączyłeś.
O! No przecież.
No tak.
Night Shocik! Piękna sprawa.
Nie włączyłem na shota. Tak.
Jest!
Ale kiełbaska i te klimaty nad rzeczką Bug pięknie wyglądają. Oczywiście siedzimy sobie na łąkach. Tutaj jest nasza cała brygadiera rozstawiona.
Mhm.
Oczywiście
Que pasa?
jesteśmy sobie w tym momencie na Chronowowicach? <laughs> Dokładnie.
Dokładnie. Tutaj jesteśmy.
Nie. Nie, żarty żartami.
Jesteśmy tu.
Chutkowice nas przywitały bardzo miłym akcentem, miłą atmosferą.
Którą my sami stworzyliśmy.
Oczywiście, że i tak, i nie. Księżyc, pierwsza kadra. Piękne klimaciki. Brania były tylko przez, nie wiem, 40, może 50 minut. No i w tej chwili akurat cisza. Jak do tej pory pierwszy dzień przemija. Mamy na koncie akurat Sylwek złowił jednego krąpiczka. Ja trzy krąpiczki i leszcza. Krąpiczki oczywiście poszły do wody. Jeden leszczyk. Jeden leszczyk taki trochę większy. Na razie sobie w siatce pływa. Żabki rechoczą, piękna sprawa.